Siemano, siemano, siemandero, nie wiem, czy to się nagrało, jak się nie nagrało, to teraz się będzie nagrywało. Witam was w poniedziałek. Taki poniedziałek wita, wita z rana was i Meksyka. Tak właśnie to wygląda, stoimy przed Elką, sypie śnieg. A czemu ja tak wcześnie wstałem? A temu wstałem tak wcześnie, bo ponieważ trzeba wykorzystać tą pogodę, słuchajcie. Trzeba wykorzystać tą pogodę i poszukać zimy poranną porą w lesie i nad jeziorem, skoro jest taka pogoda. Nie będziemy nad... dzisiaj gotować, chyba że chyba że będziemy gotować później coś w lesie. Natomiast teraz chodzi mi generalnie o to, żeby znaleźć zimę w lesie. Czy jest ślisko? Jest trochę ślisko, ale no, ale mam nadzieję, że sobie poradzę. No, wiecie, kurczę. Mamy tu koreczek przy plazie z ranka. Wykorzystamy ten moment, kurde, <clears throat> tej zacnej pogody. Pewnie jak przyjedziemy na miejsce, to już nie będzie aż tak ciemno. No i poszukamy zimy w lesie. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś zmontować fajny odcinek z gadką yy, lekką. A co po południu będzie, zobaczymy. Nie wiem jeszcze. Na razie nie planuję, na razie skupiam się na tym, żeby <clears throat> żeby dojechać do miejsca docelowego i zrobić fajny, zacny materiał. I w ogóle dziękuję bardzo mojej moderacji za wczorajszego lajta. No i oczyż, oczywiście wszystkim, którzy uczestniczyli, wspierającym i nie tylko, no. Tym, co dokuczają, no cóż, no. <laughs> No nie wiem, czy dziękować, czy, czy nie, no. Czort, jesteście, byliście i będziecie i nic to nie zmieni. I te, i te przytyki będą całe życie, tak jak będą moi wspaniali widzowie, którzy mnie wspierają w tym, co robię, i bardzo mi z tego, z tego tytułu bardzo mi miło, naprawdę bardzo się cieszę z tego powodu. Także czekajcie na jakiś, może mi się uda coś fajnego zmontować. Oczywiście pewnie film wejdzie po południu, no nie, nie, raczej nie zdążę, nie zdążę rano jego tutaj zaraz na szybciora zmontować. No tak wygląda poranek, tak wygląda poniedziałek w Suwałkach. Było do przewidzenia, no cóż, trudno, trzeba żyć. Paliwo sześć zero dwa, drogie tutaj. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cholera jasna, bo blać no się rozpadało. Ciekawe jak u was, jestem ciekaw. Pozdrawiam. No ten fragment drogi to wam jeszcze pokażę.
Bo może być całkiem ciekawy przejazd przez, przez las. Kurde, ale fajnie ciąga. Jak śmiesznie ciąga samochód, kurde, ja pierdzielę. Trochę jestem nieprzyzwyczajony, nie ukrywam. Bo ja naprawdę, no, może przetarłem te zimowe szlaki, ale, ale nie na tyle, żeby czuć się pewnie. Poza tym powiem wam szczerze, że oczywiście odśnieżają w Suwałkach, odśnieżają, ale, ale to wszystko się sypie, sypie się, mm, no kurczę, jakby to powiedzieć, i tak zalega świeży śnieg, przynajmniej jak wyjeżdżałem z Suwałk, i tak zalega świeży śnieg. Kurde, ja tu naprawdę jadę trzydzieści na godzinę, czterdzieści teraz, bo kurde, no, nie, nie jest, nie jest fajnie, nie wiem, czy, czy ja kurde błędu nie robię jadąc, do, do, jadąc w stronę tego lasu, ale, ale no dobra, spróbujmy jakoś dojechać na spokojnie i powoli. Także <clears throat> w Suwałkach i tak ten śnieg zalega, a tutaj jak widać nikt nie odśnieżał, dlatego też chcę wam pokazać tą drogę. E, a w Suwałkach i, i tak już, już troszeczkę wyjeżdżając z Suwałk tak w stronę Płociszna, to z kolei, z kolei, ja mówię, jest godzina siódma, nie? Siódma z kawałkiem lekkim, to bo może teraz jak to wrzucę ten film, to już, to już tam nie, tak nie będzie, ale, ale powiem wam szczerze, że no, po siódmej jednak ten świeży śnieg, który się sypie non stop, tak jak widać, on tam, on tam zalega i jest naprawdę ślisko i naprawdę e, nie tylko ja jeżdżę bardzo wolno, ale też dużo innych ludzi jeździ wolno. Słuchajcie, naprawdę przejedźmy się tą drogą, bo mnie sam, sam, sama, sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać i naprawdę, kurczę, tutaj cztery dyszki i nie więcej, nie będę szarżował, pierdolę. Nie mam zamiaru wylądować w rowie, a jak trzeba będzie, to i, i kurde, i, i, i jeszcze zwolnię. Także tak, wygl- tak wygląda to już poza Suwałkami. Oczywiście to nie jest strona Augustowa, jak widać, minęliśmy, minęliśmy Gawrych Rudę, tutaj już czterdziestka, no normalnie to kurwa tutaj trzeba w ogóle chyba, kurde, powolutku. Po... Ja się zastanawiam, czy ja mam nadzieję, że ja stamtąd wrócę z tego, kurwa, że ja stamtąd wrócę z tego lasu. Że jak gdzieś się nie tam nie, za, nie zaryję. No powoli, powoli. Powoli, powoli, ile jedziemy na powoli. Tak to będzie właśnie. Chciałem wam pokazać tą drogę, bo jest bardzo ciekawa. I bardzo ładnie wygląda, jakże zacnie. Jakże zacnie, tak jak, jakże zacnie Meksykano, jakże zacnie droga. Fajnie wygląda. I takie jest moje życie, słuchajcie. I moim zdaniem nazwa kanału jest bardzo dobra. Świat Meksykano to jest mój świat, moje życie. Tak go widzę, tak go spostrzegam i tak go oglądam. Jeszcze chciałem napomnieć, że niestety Kolejna ikona YouTube'u zmarła. Chyba wiecie. Pan z Norwegii, który nam dostarczał krótkich, ale zacnych filmów. Niestety miał wypadek na, na lodzie, na krze, no, utonął prawdopodobnie, bardzo smutny. Apetor albo Apetor bodajże, albo Apator. Bardzo smutna wiadomość niestety. Ale widzicie też czasami, no, te granice czasami się dla widzów przekracza i potem, potem są konsekwencje. Moje bunkry też, te wchodzenie do środka wcale nie było to rozsądne. Także tak samo zresztą jak pływanie pod krą bez, bez jakichś znajomych. W razie czego, jak to się mówi. Szkoda, no. No ale cóż, życie, życie toczy się dalej, no co zrobić. Życie toczy się dalej, no i cóż, dojeżdżamy do tego miejsca, w którym, mam nadzieję, coś ciekawego znajdę, jakieś fajne ujęcia, które będzie można zobaczyć na, na, na filmie Świat Mexicano T V. Zapraszam na ten kanał. A my już dojeżdżamy do miejsca, w którym zaparkujemy i w którym poszukamy jakichś ciekawych rzeczy. Pozdrawiam.